Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś pokażę Państwu, jak wykonać nalewkę z kwiatu, który jest ogólnie powszechny, a nazywa się Chaber Bławatek. Proszę zobaczyć, wygląda on tak. Pewnie każdy go kojarzy. Znajdujemy się na polanie, z dala od ludzi. Tutaj nikogo nie ma, ten kwiatek jest piękny. Proszę zobaczyć, nikogo tutaj nie ma. Polecam właśnie szukać sobie takich polan, jeżeli będziecie chcieli sobie nazbierać tego typu kwiaty. Bardzo dużo czasu zajęło mi, aby znaleźć taką polanę, nie powiem. Ale nie polecam zbierać kwiatów przy drogach, ponieważ tego typu kwiaty są brudne, zanieczyszczone przez samochody. Także polecam trochę poświęcić na to czasu i znaleźć sobie taką polanę jak ja. Proszę zobaczyć, jak pięknie tutaj kwitną. Dzisiaj je nazbieramy i zrobimy sobie z nich nalewkę. A więc zaczynajmy je zbierać. Witam Państwa ponownie. Ja już po nazbieraniu kwiatów, a Wy? A więc ciąg dalszy. Będą nam potrzebne cztery pełne szklanki samych płatków tych kwiatków. A więc teraz musimy obrać każdy kwiatuszek i same płateczki nam są potrzebne do tego. A więc zaczynajmy. Przejdźmy do momentu przygotowania nalewki. A więc zaczynajmy. Cztery szklanki płatków chabrów wsypujemy do słoja. Zobaczcie, jak one pięknie wyglądają. I jedna szklaneczka. Druga szklaneczka. Piękny kolor. Tak upchałem trochę te szklanki. Trzecia szklaneczka. Czwarta szklaneczka. O. Proszę spojrzeć, jak pięknie wyglądają płatki tych chabrów. Następnie zasypujemy całość cukrem. Trzy czwarte cukru. Następnie dodajemy pół szklanki wody. W tej nalewce używam spirytusu sześćdziesięcioprocentowego, pół litra. Pół litra sześćdziesięcioprocentowego spirytusu. Całość zakręcamy. Potrząsamy, żeby cukier się fajnie rozpuścił. I po przygotowaniu takiego zalewu odstawiamy go na trzy tygodnie Słoneczne miejsce najlepiej jakieś, żeby cukier szybko puścił. Po okresie trzech tygodni przelewamy to do butelek, czyli najpierw dajemy na jakieś sitko czy na jakąś gazę, żeby to przefiltrować ładnie, a po filtracji butelki z naszą śliczną nalewką odstawiamy w chłodne, zacieniowane miejsce. No i później po jakichś dwóch, trzech miesiącach nalewka już jest gotowa do spożycia. Także dziękuję za oglądanie i zapraszam do subskrypcji kanału i komentowania.